Respionko z tej. Jedziemy. Oho. Panowie tutaj sobie tak chodzą. We dwójkę. Nic więcej. A tu dwa były jeszcze. Okej. Bandaż miał klawo. Jeden tutaj nie wiem czemu padł, kto go załatwił, przecież tu nikogo nie ma więcej, a może sami się załatwili. Ale nie no, zombiaki się same nie załatwiają chyba. Nie są aż takie inteligentne, żeby same siebie nawalać. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. To jest takie no zastanawiające trochę, no ale dobra. Jedziemy dalej. Na drodze teoretycznie bezpiecznie, ale to jest tylko złudzenie. Nie w gammie. Nie w ogóle chyba w żadnym stalkerze na drodze nie jest bezpiecznie. To jest po prostu droga jako wyznacznik trasy, ale nie spełnia on żadnej funkcji poza tym, że nie ma na niej trawy. Nurki. Chyba jeden to za mało, co? Co mi tu strzelasz? Spokój się. Co to tam się dzieje? Już? On prawie dostał tutaj mój. Co ty robisz, chłopie? Z kim ty się tu lałeś? A, ze snurkiem. Już prawie cię pokonał tu. Ale tu był jeden tylko. Nie, on w sumie ma taką bluzę beznadziejną, no to mogło to tutaj go trochę łatwo dorąbać. Kurde, 50 FPS-ów teraz, dziwne, dziwne, że tak mało jest. Bo ja już grałem na tej rozdzielczości i było w sumie, nie no, w sumie nie wiem, czy było więcej. Nie pamiętam w sumie. Nieważne. Co tu leży? Nic nie leży. Leży i nie wierzy, że nabierze, nie leży nic, co można by nazwać, to coś wierzy. Nie wiem, jeżeli będzie mi się podobało takie bez kamerki, mi się wydaje, że może i bez kamerki lepiej Stalkera nagrywać. Bo w sumie po co mój ryj ma być widoczny? W innych grach może być, ale w Stalkerze chyba mi się wydaje, że lepiej bez mordy. Lampka. Lampka i noktowizja, super, nie? To jest w ogóle Ja z tobą to nie gadałem nigdy. Chodź tutaj. O kurwa. Ja nie chciałem z tobą tak rozmawiać. Nie, nie, nie. Chodź tu. Ja chciałem pogadać tylko, no. Spoko. Już nieważne, dobra.
Pozdrowienia.
A to ty. Pozdrowienie, zrobimy co chciałeś. Psia wątroba 3-0, dobra. Mało dałeś. Robota nic nie masz. No nic nie ma więcej. A ty? Zrobiłem co chciałeś. 13 tysięcy prawie. Około niby olbrzyma on chciał. Dobra. Super. Trochę tych amunicji na młotki bym wziął. Bo jak najwięcej nawet. Cena mnie tam w sumie mało interesuje. Dobra, czyli dwie misje tu oddane. Spieprzam stąd. Tu jeszcze coś mam oznaczone. Tutaj jeszcze mózg do oddania jest. Ale gdzie to jest? Tego gościa? Tak, trzy misje tutaj. 4200, mózg Burera, okej. Dobra, idziemy do barmana. Muszę wodę kupić. Bo ja nie chcę tej gazowanej zużywać, bo ona jest droga dosyć. Gazowana może być na takie trudniejsze momenty, gdzie po prostu nie będzie mi brakowało po prostu tej wody. No tak to będę używał tej takiej standardowej. Barman. Barman.
Powiedziałem wejdź.
A ty co masz? Gówno, nic nie masz do powiedzenia. Jesteś za ubogi w słowa. To tak jak ja. Co robicie, żeby się trochę rozerwać?
No i jaki?
Dawaj tutaj. Tu jeszcze miałem jedną misję. Aha, dobra. Nie wiedziałem, że tu mam coś. Wykonano zadanie, brudna robota, okej. A to chyba mojego, co mojego tam zabiło. Ja chciałem, żebyś robotę. Pustak? Nie, nie będę żadnych pustaków. Koci pazur. Dobra, może być. Aha, to mutanty, dobra, okej. Tutaj dawaj jeszcze mi wodiczkę. To chyba wszystko. Tu jeszcze jakaś herbata jest, ale ona jest dosyć droga, 3300 kosztuje. <clears throat> I w sumie nic nie masz. Resztę mam, jedzenie mam. Jedzenie już nie potrzebuję się tutaj bawić. Dobra, spadam. No teoretycznie to gdzieś jest, co nie?
<clears throat> No tam jest, dobra. Już widzę. Alternatywny jakiś AKMS. O kurde. Chyba swojego trafiłem. Dobra, trafiony, zatopiony. Aż krewka poszła tutaj. Tu jest, dobra. Tu mamy skrytkę. O, mamy to. SPP Ekolog, tak? A tu mam takie. Dobra, do rozmontowania. Niby psy tu leżą. A przy nim! O kurde. Granatnik jeszcze podwieszamy. Okej. Pełno niby psów. Okej, dopiero teraz znalazłem to, co trzeba. Ile ten prototypowy detektor kosztuje? Ten. No, myślałem, że to jakiś detektor, którego mogę użyć, ale niestety to jest prototyp. Gamma to gamma. W pewnym momencie trzeba wykonywać misję, a nie włóczyć się jak... Zresztą czas mnie nagli. Ja, tak jak mówię, ciągle ja pieprzę o tym formacie, a nie chcę go robić, bo nie wiem, jak to będzie później z tą gammą, czy mi się save nie wyrąbie. Ciągle się obawiam tego. Nie chciałbym wtedy szukać tych poprzednich wersji, dopasowywać co do czego, żeby to działało znowu. Nie wiem, czy by mi się chciało tyle, no. Dlatego jak najwięcej chcę tutaj tej fabułki zrobić, żeby to... No, dobra, nasi tutaj zaczekają, bo ja tutaj nie potrzebuję ich. Tutaj siedzicie sobie, tak? Ale z wami chyba nic tutaj nie mam specjalnego. Z kimonko idziemy. Użyj, użyj, użyj. Do szóstej. Dobra, do szóstej. Najwyżej w trakcie dnia w kimonko pójdę. 5 godzin starczy mu. Mhm.
I tak, zwijamy manatek, żeby tutaj nie leżało, znowu, żebym nie zapomniał. I kolega już tutaj sobie chodzi. Bardzo dzień dobry, dziękuję.
Czemu zawdzięczam tę przyjemność?
Prawie wszystkiego byś chciał, ale masz tutaj to. Prototypowy twój detektor. Ale jakąś konkretną misję mi daj tutaj. Oko niby olbrzyma, dobra, może być. Jeszcze coś ciekawego? Kryształ? Nie, artefaktów nie chcę, żebyś... Dobra, jeszcze tutaj te. 35 ibuprofenów mam, to nie będę tutaj nic takiego. Fajnie by było, jakbyś miał... Kurde, nie masz. Jeszcze dostawy nie było, przetapiaczy nie było. Zawsze właśnie z rana nie ma przetapiaczy. Chyba mi się wydaje, że po południu chyba przetapiacze się pojawiają. <clears throat> Tu jeszcze granatnik mam jakiś. Ale chyba go zostawię tutaj, te nasadki i celowniki. A może ty kupisz, co? Kupisz? Kupisz, dobra. Granatnik to ja mam chyba. Niepotrzebne mi te celowniki są. Tulipan to jest słaby chyba ten tulipan. Masz tutaj 6300. Ten granatnik. Ja mam granatniki. Niepotrzebne mi. 10 tysięcy dodatkowa. Panie, z nieba pan mi spadł. I spadamy. Jest ładnie jasno, pięknie. Więc my idziemy wtedy na monolit. 9600. To bogatemu zabroni. Tak jak w filmie Mucha. Teleportuje się. <laughs> Właściwie w tym filmie nikt się nie teleportował. Znaczy nie, no teleportował się z jednej kapsuły do drugiej. No ale jak wiadomo, coś poszło tam nie tak. Tutaj co pójdzie nie tak? Może być tak, że no może to pójść nie tak, czyli po prostu nie telepnie się mój kompan jakiś. No dobra.
Co sprowadza, stalkerze?
Wszystko i nic. Idziemy obczaić skrytkę. Daj, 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 skrytkę. Skrytkę, daj, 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 daj. 250 metrów, ale nie ma ten. Oni są poza...
Niezłe masz gadane, wiesz?
Oni, nie ma ich tutaj. Kurde. Nie, idą coś chyba. 200 coś metrów są. Dobra, tu jest skrytka. Dawaj skrytkę, mam. Dawaj, daj, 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 daj. Daj mi skrytkę, daj, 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 daj. Jest skrytka, daj, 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 daj. Musi być. W szaczonach gdzieś na pewno jest.
Jest, jest, na pewno. Ona tu jest ukryta. Tu jest. O kurde. Dobra, rozmontowania. Same główienka. 26. Już mam tyle? Wojskowego. Byliśmy jak bracia. Dobra, to jest ten. Zanieść skaner na pole anomalii. Dobra, to chyba to. To w sumie bym zrobił. I w sumie później do elektrowni, nie? Także tutaj bym się tepnął chyba, co? Da się? Takie rzeczy zrobić? Bardzo bym prosił, żeby można było tak zrobić. Chyba się nie da tutaj tepnąć na północ. Nie widzę takich, kurczę, możliwości. Za bardzo. No tylko tu, czyli na północ nie można się teleportować.
Only Delta gets that kind of practice.
No tutaj najlepiej jest, czyli 4000 na to. A więc robimy to. No serio, serio, naprawdę? Serio? Ja nawet nie zdążyłem, kurwa, broni wyciągnąć. No. Nie no. Troszeczkę tutaj nie gra coś, żeby od razu na pysk wpadali mi przeciwnicy, no. Powinno być troszeczkę, nie wiem. Ja rozumiem, że teleportacje agrują przeciwników, no ale nie od razu, jak ja, nie wiem, stoję przy tym i nawet nie zdążę wyciągnąć niczego. No tutaj nie mogę nawet nic zrobić. Widziałem przeciwnika, ale zanim ja cokolwiek nacisnę, no to to już jest za późno. Chcę misję robić, a stoję w miejscu. Więc mało, mało materiału.
Witaj w naszym skromnym laboratorium.
W skromnych pragach. Może herbatki, kawy niestety zepsuliśmy. Masz? Gówno. Czyli trzeba by się jeszcze raz tutaj przespać czy coś pewnie, ale to nie mogę teraz zrobić tego, bo nie chce mi się spać po prostu zwyczajnie. Muszę spadać stąd. Więc spadam. Idziemy stąd. W miarę jasno. Idziemy w tą stronę. Więc na piechotę. Dobra. Sporo amunicji już kupionej. <clears throat> Ziomki idą. A to za płotem chyba. Okej.
No, jakieś snurki tu. Dobrze jednak widziałem. Oni się nim zajmą zaraz. Kurde, ale zdupiłem. Tylko trochę mnie zdrapał tutaj. O! Łapki miał. Dobra, panowie. Dobra, panowie, chodźcie. Nie, to lekko tylko dostałem. To nie jest jakaś poważna kontuzja. Aha. Zombiaczek po prostu sobie chodzi. Dzień dobry, panie zombiaczki. O, zombiaczeczki. A ty żyjesz jeszcze? Ja się nie mogę zlutować. Dobra łapka. Dobra łapka nie jest zła. No dobrze. Tam chyba jeszcze kogoś widzę. Tu chodzi jeszcze jakiś pan. Zabłąkany. My tu jesteśmy. Siemka. Może herbatki? Nie? Dobra, to nie. Tak miałem ochotę na kawę. No dobra. Tu jest jakieś wejście. Co można tu zrobić? Jakieś fanty? Nie za bardzo. Po co te pomieszczenia? Nie wiem. Ale to w Stalkerze to normalne w sumie jest, że są jakieś pomieszczenia albo miejsca, gdzie wchodzisz i nic w nich nie ma po prostu zwyczajnie. Nie, no nie róbcie mi tego, naprawdę. Proszę was. No dobra, już prawie wyleczony. Troszeczkę tam w nogę dostałem, ale nie jest to jakiś wielki problem. Dzień jest krótki, chyba 122 kilo, tak? Jeden z was może wziąć tutaj jakieś rzeczy. O, ty tu najlepiej. Bo w sumie... Nie no, w sumie to wezmę. Ale to niepotrzebne mi. Czego ja mam tu za dużo? Ja dużo jedzenia kupiłem, dlatego ja tyle ważę już. No właśnie. No te jakieś dziwne, stworkowe rzeczy. 122 kilo, okej.
Dobra, dalej. Dalej, nie ma co tu się błąkać. Do martwego miasta. Spokój nas uratuje, pamiętajcie. Tu jest jakaś skrytka, w której oczywiście nic nie ma, ale ważne, że jest. Znaczy jest w sensie jest, ale nie ma, no. No, tu są jeszcze koledzy. Lekko się zabłąkali, ale nie wiedzą za bardzo, z czym to się je. Nie wiem, gdzie on znikł. Był, ale nie ma go. Nie mogę go zlutować, dobra. Miał coś tam. Esparzyna miał. Fajniuśko. Coś tutaj jeszcze? Nie, niekoniecznie. Kurde, tutaj nie przejdę znowu. Wszędzie te płoty. No nawet się nie wespnę tutaj. Tutaj pewnie jakieś... No właśnie, tutaj znowu są jakieś te... Kurde. Tu zawsze coś respi. O. No i dobra, wszystko tutaj, więcej nic nie ma już. Chyba wiem, co wziąłem. Zerknę sobie, co to jest. A nie, jednak nie. Śwież. Dobra, super. Myślałem, że to był inny artefakt. Dobra. Ty? Nie ty. Skoro temu dawałem, to temu dam, no, żeby jeden miał. Nie wszyscy, nie wszyscy naraz. Masz świeżba. Aha. Korci, korci, jak zwykle. Jak jest coś trudno dostępne, to jest tam coś dobrego. Więc trzeba korzystać z takich dobrodziejstw. Ale wy tam niepotrzebni jesteście, chodźcie tu. Szkoda, że ich nie można tutaj delegować do wzięcia tego, co trzeba. Gdzie to jest? Kurde, nie widzę.
A, mogę to wziąć? Okej. A, tu jeszcze coś się pojawiło. U góry, na dole. Ty, bateria tutaj jest chyba. Wow. Muszę to mieć. Okej. Gitara. Artefakty. Zgarnięte. Zaraz zerkniemy, co tu było. Piłka. Takie se to, ale... A grafka? Grafka spoko. Spoko. Będzie do wytwarzania czegoś. Idziemy do magazynów wojskowych. Idziemy tak na wprost. Do biegu gotów. I mamy już przejście. A tu są anomalie jeszcze jakieś, o kurde. Jeszcze przy przejściu tutaj pełno. No jeszcze mi tutaj próbuje oczywiście jakaś... Dostała? Nie. Dobra, dostała. O, trochę mi tutaj zarąbała, więc muszę sobie tutaj walnąć jednak. Z pijawką nie ma żartów nigdy. Jest szybka skubana. A w Stalkerze dwójce to jest jeszcze lepiej z nią. No trochę mi tutaj zjechał pancerz, kurde. Raz trzeba użyć. I na razie styka. To wygląda, jakby coś było, nie? To jest anomalia chyba. W miejscu. Dobra, wyskoczyłem z tego bez szwanku. Tutaj chyba do tunelu trzeba wejść, no. Ej, tutaj jakiś...
A tutaj... Zaraz, no nie no, serio? A tu przejście będę miała. A nie, nie no. Pika mi coś tutaj. Serio tu? No to skoro tak, no to spróbujemy tutaj wziąć. Chyba widzę, ale to w anomalii siedzi. Przepraszam panowie. O, ktoś tu leży. A to pijawa. To chyba wpadło w anomalię wcześniej. Dobra. Mamy to, co trzeba. Podamy. No idziemy. Niepotrzebna lampka. Po co?